Grzmot Studio.
Nieznany Młodzieszyn.
W naszym cyklu Nieznany Młodzieszyn w Różkach byliśmy dotychczas dwa razy, opowiadając o latarni lotniczej i dworze znajdujących się w tej miejscowości. Dziś pora na wizytę numer 3. Ja nazywam się Franciszek Jabłoński, zapraszam. W zasadzie będzie to opowieść o człowieku, który ani w Różkach się nie urodził, ani nie mieszkał, a jego pobyt tu był bardzo krótki, ale to, co zdarzyło się w czasie tej obecności, wybrzmiewa do dziś. Ludwik Głowacki, bo o nim mowa, urodził się 10 sierpnia 1904 roku w Rososzy, w powiecie Biała Podlaska. Jako syn Ludwika i Wiktorii, przyszły bohater potyczki z wojskami niemieckimi pod Różkami, karierę wojskową rozpoczął w roku 1928 od nauki w szkole podchorążych artylerii w Toruniu. 15 sierpnia 1930 roku otrzymał promocję na stopień podporucznika. 1 stycznia 1933 roku awansowano go na stopień porucznika. Kapitanem zostaje 19 marca 1939 roku. Kampanię wrześniową 1939 roku rozpoczął na stanowisku dowódcy plutonu artylerii w składzie 17. Dywizji Piechoty Armii Poznań. Potem był dowódcą 6. Baterii Pułku Artylerii Lekkiej z Gniezna. Z tą formacją znalazł się 16 września 1939 roku w rejonie majątku Różki.
To tutaj doszło do jednego z najciekawszych i jednocześnie najbardziej dramatycznych epizodów bitwy nad Bzurą. Głowacki ogniem dowodzonej przez siebie baterii zmusił do odwrotu czołgi niemieckiej 4. Dywizji Pancernej pułku SS Leibstandarte Adolf Hitler, niszcząc 22 czołgi i unieruchamiając na polu walki 31 motocykli wroga. Te dramatyczne wydarzenia tak opisuje jeden z ich uczestników. Tak, czołgi, całe masy brunatnych czołgów suną spokojnie w dwóch falach, jedna za drugą, wprost na mnie. Widać ich białe krzyże, patrzę, patrzę odrętwiały, czuję lodowaty chłód śmierci, który czai się obok. Żegnam się w myśli ze spokojnym do niedawna domem, moją żoną i dzieckiem. Jednocześnie w tej samej straszliwej sekundzie podświadomie z nawyku obliczam odległość, obmyślam najskuteczniejszy ogień i sposób strzelania. Jestem już spokojny, to nieważne, że zginiemy. Chodzi tylko o to, aby zniszczyć choć jeden, dwa czołgi nieprzyjacielskie. Bo cóż ja mogę zrobić z moją samotną baterią przeciw takiej potędze? Przenoszę ogień na środek masy czołgów. Zmieniam celownik bliżej 200 metrów. Strzelać szybciej, krzyczę do aparatu. Niemcy po skończonej kampanii wrześniowej poszukiwali Głowackiego celem ukarania go za takie straty, jakie im zadał. Na szczęście go nie znaleźli. Po II wojnie światowej kapitan Ludwik Głowacki służył w Ludowym Wojsku Polskim, gdzie mianowano go podpułkownikiem. W 1951 roku aresztowano go pod absurdalnym zarzutem szpiegostwa przeciw ludowemu państwu. Po sfingowanym procesie skazano go na karę śmierci, zmienioną na dożywocie. W 1956 roku został zrehabilitowany. Od roku 1977 przebywał na emeryturze. Podjął wówczas ogromny wysiłek w porządkowaniu grobów wojennych i ewidencji pochowanych żołnierzy września 1939 roku w całej Polsce, pracując nad tym do ostatnich chwil. Odwiedzał również ziemię sochaczewską. Był w miejscowym muzeum, spotykał się z młodzieżą i towarzyszami walki. Zmarł 12 października 1986 roku.
Jego śmierć nie skończyła jednak historii dramatycznych zdarzeń. Z 16 września 1939 roku z okolic majątku Różki. Pod koniec lat 80. minionego wieku na zabudowaniach jednego z domów w Żdżarowie, gdzie Głowacki miał punkt dowodzenia podczas starcia 16 września 1939 roku, zamontowano pamiątkową tablicę. Wkrótce tablica ta miała zawisnąć w zupełnie innym miejscu. Tym miejscem stał się nowy budynek Szkoły Podstawowej w Janowie, która od 16 września 2009 roku przyjęła za patrona pułkownika Ludwika Głowackiego. Była to okazja, by odsłonić odnowioną latarnię lotniczą w Różkach, która była świadkiem zwycięskiej potyczki artylerystów kapitana Głowackiego. To tyle w dzisiejszym programie. Widzimy się wkrótce. Cześć!